Witam, mam na imię Adrian, znajdujemy się w sklepie BioOrganika w Warszawie. Za chwilę przystąpimy do losowania nagród w ostatnio ogłoszonym konkursie na Facebooku. Zanim do tego dojdzie, chciałem podsumować e, ogólnie konkurs. Wzięło w nim bardzo dużo osób udział, za co serdecznie dziękujemy. E, oczywiście zgodnie z umową rozszerzyliśmy pulę nagród o dodatkowe dwa zestawy kosmetyków Sylveco. Oprócz tego jest do wygrania nagroda główna, czyli koszyk wartości stu pięćdziesięciu złotych kosmetyków Sylveco oraz pięć rabatów piętnastoprocentowych na zakupy w sklepie BioOrganika. Od razu przystąpimy do losowania. Zaczniemy od rabatów. Pierwszą osobą, która wygra piętnastoprocentowy rabat na zakupy w sklepie BioOrganika, jest pani Agnieszka Jan. Kolejną osobą jest pani Beata Łoziak. Następnie pani Monika Pawłowska. Kolejną osobą, która wygra rabat, jest pani Joanna Olchawa. I ostatnią osobą, która wygra piętnastoprocentowy rabat na zakupy w sklepie BioOrganika, jest pani Monika H. Stępień. Teraz przystąpimy do losowania jednej osoby, która wygra zestaw numer trzy, czyli żel do twarzy, krem Sylveco oraz pomadkę ochronną. I tą osobą jest pani Dominika Jacewicz. W tej chwili przystąpimy do losowania jednej osoby, która wygra zestaw numer dwa, czyli krem pod oczy, lekki krem Sylveco oraz pomadkę ochronną. I tą osobą jest pani Marta Hadala. I w tej chwili przystąpimy do losowania nagrody głównej, czyli zestawu kosmetyków Sylveco wartości ponad stu pięćdziesięciu złotych. I osobą, która wygrywa ten zestaw, jest pani Justyna Wolnikowska. Serdecznie gratulujemy wszystkim wygranym, w szczególności pani Justynie. Cieszymy się za Wasz udział w konkursie. Zachęcamy oczywiście do udziału w kolejnych konkursach, do przeglądania naszych wpisów na Facebooku oraz no, oczywiście do robienia zakupów. Dziękujemy serdecznie. Do widzenia.